Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. To jest najbardziej doczesna, najbardziej zwyczajna z próśb, które w modlitwie Ojcze Nasz zanosimy do Boga. To przynajmniej na pierwszy rzut oka tak właśnie wygląda. Przyjrzyjmy się dzisiaj tej właśnie prośbie. Ona jest naturalną kontynuacją wcześniejszej prośby, tej dotyczącej Królestwa Bożego. Przyjdź Królestwo Twoje. Pamiętamy wszakże słowa Pana Jezusa z kazania na górze. Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To staramy się naprzód o Królestwo Boga, mówimy: przyjdź Królestwo Twoje, a potem prosimy, aby nam było dodane to wszystko, czego do życia potrzebujemy. To jednak nie jest koniec, to nie jest wszystko, co można na ten temat powiedzieć, bo tutaj naprawdę każde słowo jest ważne. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. O jaki chleb tutaj chodzi? Chodzi między innymi niewątpliwie po prostu o zwykły chleb, o pokarm dla ciała, owoc ziemi i pracę rąk ludzkich. I to jest ważne, bo skoro polecił nam nasz Zbawiciel, abyśmy także o chleb się modlili, to nie mamy teraz wątpliwości, że jest czymś godziwym i chcianym przez Boga to, żebyśmy się zwracali do Niego także w sprawach ziemskich, doczesnych, nie tylko w duchowych. Możliwe, że gdyby nie nauczył nas Pan Jezus modlić się w ten sposób, to do dziś wielu głosiłoby takie teorie, że modlitwa jest czymś zbyt majestatycznym, zbyt duchowym, zbyt nieziemskim, żeby prosić Pana Boga w sprawach ziemskich. Ale ponieważ tak nas nauczył Pan Jezus się modlić, to nie mamy wątpliwości, że jest inaczej. Możemy modlić się o to, co doczesne. Zawsze oczywiście pamiętając, że ważne prośby dotyczące spraw ziemskich są ważne, ale nie są najważniejsze. Mówimy: daj nam chleba.
I także to słowo nam jest istotne. Podobnie jak zaczynamy modlitwę pańską w liczbie mnogiej, mówimy Ojcze nasz, a więc nie zwracamy się do Pana Boga tylko w naszym własnym imieniu. Tak też i tutaj nie prosimy tylko dla siebie, ale prosimy dla wszystkich ludzi, a nade wszystko dla naszych braci i sióstr w wierze. Oby to nie były w naszych ustach tylko puste słowa, że niby proszę dla wszystkich, ale tak naprawdę w sercu to proszę tylko dla siebie samego. To jest modlitwa wstawiennicza, modlitwa za wszystkich. A skoro tak, to samo odmawianie tej modlitwy też jest naśladowaniem Jezusa. Wszakże tak często widzimy na kartach Ewangelii, jak nasz Pan modli się za różnych ludzi. Także wtedy, gdy wisi na krzyżu, nawet w tym momencie krańcowego cierpienia nie myśli o sobie, tylko modli się między innymi o Boże miłosierdzie dla swoich oprawców. Będziemy jeszcze mieli okazję osobno tę jego modlitwę rozważyć. Każde słowo tu jest ważne, a więc ważne jest także słowo dzisiaj. Daj nam dzisiaj. Święty Cyprian celnie wskazuje, że ten, kto prosi o chleb na dzisiaj, to jest człowiek ubogi. Istotnie tak jest, bo ten, kto ma zapasy chleba, komu niczego nie brakuje, ten nie ma potrzeby prosić o to, czego i tak ma pod dostatkiem. A więc ta prośba, jeżeli mamy ją szczerze wypowiadać, a tak ma właśnie być, to ona zakłada ludzi, którzy kierując się swoją wiarą zrezygnowali ze świata, zrezygnowali z jego bogactw, przepychu i proszą tylko o rzeczy niezbędne do życia. To jest wyzwanie dla nas wszystkich i dla tych z nas, którzy mają wiele, i dla tych z nas, którym wiele brakuje. Kto wiele ma, powinien sam siebie zapytać, czy wszystko, co mam, naprawdę do mnie należy. Jeżeli bowiem miałbym coś, co zdobyłem w sposób nieuczciwy, to jakże mógłbym ogołoconemu ze wszystkiego, wiszącemu na krzyżu Chrystusowi spojrzeć w twarz i dalej nazywać się Jego uczniem? Czy wszystko mam, do mnie należy? To jest też pytanie o to, co zbyteczne, niekonieczne, nadmiarowe. Czy muszę to mieć? Czy raczej po sprawiedliwości nie należy to bardziej do tych, którzy nic nie mają? Jest też pytanie o jałmużnę, jest pytanie o wewnętrzną wolność, jest pytanie o miłość. Czy to, co mam, pomaga mi bardziej kochać Boga i bliźnich? A może przeciwnie, nie tylko, że nie pomaga, ale samo stało się jakimś zniewoleniem, przedmiotem nieuporządkowanej miłości.
To są pytania dla tego, który ma wiele, ale także ten, który ma mało, winien zapytać siebie, czy to, że mam mało, czy te wszystkie potrzeby, których doświadczam, które są niezaspokojone, czy to nie zawładnęło moim sercem? Czy mam w sobie postawę ufności, tę postawę ubogich w duchu, którą tak bardzo pochwalił Pan Jezus? To może być coś naprawdę trudnego. Pozostać człowiekiem pełnym ufności i pokory, z sercem skierowanym ku Bogu, także wtedy, kiedy mnóstwo ważnych trosk ziemskich ciągnie ku sobie myśli i pragnienia ubogiego, ciągnie je ku ziemi, tak jakby chciały je przygwoździć tutaj, zostawić nas samych. Nie jest łatwo pozostać człowiekiem prawdziwie pobożnym wtedy, kiedy wielu rzeczy tu na ziemi potrzebnych do życia brakuje. Ale to jest możliwe. Wszak nie wymaga od nikogo Pan Bóg niemożliwego. Gdy patrzymy na całość objawionej nam Bożej nauki, to wiemy, że nie jest tak, że ubóstwo materialne jest koniecznym warunkiem wejścia do Królestwa Niebieskiego. Nie każdego Pan Bóg wzywa na tę drogę. Niemniej to jest coś ważnego dla każdego z nas, żeby każdy z nas spojrzał na ubogiego Chrystusa i zadał sobie to pytanie, jak naśladuję Go w Jego ubóstwie. Pisze święty Paweł do Koryntian, On będąc bogaty dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Szczytem ubóstwa Chrystusa jest krzyż. To ubóstwo nas ubogaca. A co dla nas to znaczy, to ubóstwo Chrystusa? Czy to w ogóle znaczy dla nas cokolwiek? Czy ma to przełożenie na cokolwiek, na jakikolwiek w życiu konkret? Oby te pytania nie zostały tylko w naszej pamięci, ale zmierzmy się z tymi pytaniami. W jednej ze swoich rozpraw święty Tomasz z Akwinu rozważał krzyż jako wzór wszystkich cnót. Wszystkich, zupełnie wszystkich, bez jakiegokolwiek wyjątku. Myślisz o cnotach i patrzysz na krzyż i to jest dla ciebie wzór. I między innymi Tomasz tak pisał. Szukasz przykładów wzgardzenia rzeczami świata? Idź za tym, który jest królem królów i panem panujących, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i wiedzy, który na krzyżu został ogołocony, wyszydzony, przebity cierniem, ukoronowany i w końcu napojony octem i żółcią.
Nie przywiązuj się przeto do szat i bogactw, albowiem podzielili między siebie moje szaty, ani do zaszczytów, bo stał się przedmiotem naigrywań i biczowania, ani do godności, ponieważ uplótłszy koronę z cierni, włożyli na moją głowę, ani do rozkoszy, albowiem pragnąłem, a napoili mnie octem. Krzyż wzorem każdej cnoty. Kościół nas pięknie uczy w katechizmie. Powinniśmy badać nasze sumienie, wpatrując się w krzyż Pana. To jest nasze życie. Życie w blasku krzyża. Logika krzyża to jest, by tak rzec, logika maksimum. Kochać Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, całą swoją mocą, całym swoim wszystkim Boga kochać. Jakże dalekie od tej logiki, logiki krzyża jest takie myślenie, które może być dużą pokusą i pułapką dla wielu z nas, a być może po prostu dla każdego z nas. Takie myślenie, które wszędzie próbuje wepchnąć takie argumenty, że tego nie muszę, tamtego nie muszę, to nie moja sprawa, to nie moja odpowiedzialność, inni niech się tym zajmą, robię już dostatecznie dużo, do tego i tamtego mam prawo i wcale nie muszę z tego rezygnować. Znając naszą słabość, chyba w ciemno możemy założyć, że to, do czego nas, do czego mnie, ciebie Chrystus wzywa na tym polu, naśladowania Go w Jego ubóstwie, to jest coś więcej niż to, co robimy teraz, dzisiaj. Jakże wysoko stawia nam wymagania. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. A kiedy Pan Jezus wypowiada te słowa? Otóż wtedy, po obmyciu uczniom nóg. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Naśladowanie ubogiego Chrystusa, naśladowanie pokornego sługi Pańskiego. Piękne jest to zadanie. Piękne, ale też bardzo nieoczywiste. Tak jak we wszystkim, tak i tutaj oczywiście ważna jest rola kardynalnej cnoty roztropności. Oby to nie było w naszym wydaniu coś takiego, taka pseudoroztropność, taka niby roztropność, która jest tak naprawdę tylko sprawnością w szukaniu wykrętów, argumentów za tym, że tak ja naprawdę naśladuję pokornego i ubogiego Chrystusa, ja naprawdę Go naśladuję, mimo że niewiele o tym myślę i tak naprawdę nic mnie to nie kosztuje. Przed 9 laty papież Franciszek w orędziu na Wielki Post tak pisał: moglibyśmy pomyśleć, że ta droga ubóstwa była odpowiednia dla Jezusa. My natomiast, którzy przychodzimy po Nim, możemy zbawić świat odpowiednimi środkami ludzkimi. Tak nie jest. W każdym czasie i miejscu Bóg nadal zbawia ludzi i świat poprzez ubóstwo Chrystusa, bo On staje się ubogi w sakramentach, w słowie i w swoim Kościele, który jest ludem ubogich. Bogactwo Boga nie może się udzielać poprzez nasze bogactwo, ale zawsze i wyłącznie poprzez nasze ubóstwo, osobiste i wspólnotowe, czerpiące moc z Ducha Chrystusa. Komu ubóstwo, i to rzeczywiste, i to duchowe, jest czymś zupełnie obcym, ten, to jest logiczny wniosek, nie może szczerze wypowiadać słów modlitwy pańskiej, bo co by to znaczyło, że prosi o chleb na dzisiaj? To dzisiaj, ta prośba na dzisiaj oznacza ubóstwo. To nic by nie znaczyło w ustach tego, który nie jest ubogi w żaden sposób. Kto nie jest ubogi ani materialnie, ani duchowo, ten po prostu ubogiego Chrystusa, Chrystusa ukrzyżowanego nie naśladuje. Odwraca się plecami do Niego, ku bogactwom. To wezwanie do ubóstwa można w praktyce różnie realizować. Zarówno to wezwanie do ubóstwa rzeczywistego, jak i ubóstwa duchowego. Mieści się w tym oczywiście dawanie jałmużny. Warto zapamiętać tę zasadę. Masz dużo, daj dużo. Masz mało, daj mało. Ale nie dawać nic nikomu. To jest prawdziwa nędza.
Dalej, życzliwa i podjęta z chęcią rozmowa z ubogim, niejako zrównanie się z nim, stanięcie wobec niego nie w pozycji pana, możnowładcy, ale brata w Chrystusie, siostry w Chrystusie, nie potraktowanie tego człowieka jako problemu natręta, menela, żula, ale jako brata, brata w Chrystusie. To jest ubóstwo serca. Jakże piękna jest to postawa. Także służba ubogiemu wpisuje się w to wezwanie. Także własnymi rękami. To też ubóstwo, bo przecież sługa nie jest większy od swego Pana. Sługa nie jest większy od tego, któremu służy. A więc ten, kto pomaga własnymi rękami, czasem zaangażowaniem ubogiemu, sam realnie staje się ubogi. Dalej, życie ciche i pokorne, bez pragnienia pochwał, zaszczytów, bycia wynoszonym na piedestał, na przykład w ten sposób, że ależ on jest ubogi, ależ ona jest pokorna. Nie tego pragnijmy, bo to nie może być prawdziwe ubóstwo, takie, które pociąga za sobą jakieś pragnienie ziemskiej chwały. Także przyjmowanie zniewag, niesprawiedliwych osądów, pochopnych ocen, bez złości, bez zemsty, odwetu, obmowy. I to jest duchowe ubóstwo. Znoszenie niewygód i braków. A one się pojawiają także w życiu zamożnego człowieka. Znoszenie ich bez narzekań, utyskiwań, złości i oskarżeń, ale w pokoju i radości. Ale i więcej, cierpliwe i w pokoju, pełne pokoju znoszenie ponoszonych strat materialnych. Ubogi w duchu, jak się mu samochód zepsuje, to przyjmie to spokojem serca, nawet jeżeli to będzie pociągało za sobą duże niedogodności, duże koszty. Inny będzie chodził cały wściekły, bo serce ma zniewolone, a przecież nic tak nie dowodzi przywiązania do rzeczy utraconej, jak smutek z powodu jej utraty. Można oczywiście przyjąć jeszcze gorszą postawę, jakby ktoś chciał oszukać coś, żeby naciągnąć ubezpieczyciela, ale to już byłoby kompletne upokorzenie. Wiele jest dróg ubóstwa, tego duchowego, materialnego. Każdy z nas jest wezwany, żeby w jakiś sposób tymi drogami podążać. Bez tego nie ma naśladowania Chrystusa ukrzyżowanego. Bez tego nie ma szczerej modlitwy o chleb na dzisiaj.
Znamy te słowa Pana Jezusa, pisze o nich ewangelista Łukasz. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze swój krzyż i niech mnie naśladuje. Co dnia, jakże ważne są te dwa słowa, bo skoro mówi Pan Jezus o krzyżu, który dźwigać mamy co dnia, to tutaj nie chodzi tylko o wielkie rzeczy. Chodzi przede wszystkim o rzeczy małe, takie, które łatwo jest zbagatelizować, zlekceważyć, odpuścić, machnąć na nie ręką. I tak dzień za dniem odpuszczać, cały czas wmawiając sobie, że jakby przyszła jakaś wielka próba, jakby spadł na mnie naprawdę ciężki krzyż, to wówczas bym go poniósł. Wówczas stanąłbym na wysokości zadania, a te codzienne drobiazgi to tam sobie odpuszczę. Jakże łatwo jest tak właśnie siebie oszukiwać. Nawet całe życie tak siebie oszukiwać. Ale przecież mówi Chrystus, kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Tak właśnie jest. To czasem aż groteskowe, gdy ten, kto nie ma woli, by cierpliwie w cichości znieść jakąś niewielką niedogodność, na przykład przyjąć krytyczną uwagę na swój temat, to równolegle twierdzi sam o sobie, że zdolny jest do wielkich poświęceń dla Chrystusa, bo tak nieprawdopodobnie go kocha. Groteska, absurd, niedorzeczność. Nie lekceważmy tego, co małe. Tym bardziej, że często właśnie w małych uczynkach jaśnieje wielka miłość. Ona jest jak woń, miła Bogu woń wznosząca się ku niebu. Ona raduje Boże serce. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Zapewne zazwyczaj jak wypowiadamy te słowa, to nie za bardzo nam się one kojarzą z męką naszego Pana. Ale warto, żeby i te słowa, które codziennie wypowiadamy, były dla nas codziennym przypomnieniem, że niech to dzisiaj będzie szczere, niech mój duch będzie ubogi, niech moje serce będzie pokorne. Uzdolnij mnie do tego, Panie. Uczyń me serce zdolnym do chętnego niesienia codziennego krzyża.